Nie wszyscy o tym wiedzą, ale A Z S może się nasilać przez alergię, a alergia przez brak równowagi flory bakteryjnej w jelitach. E, więc tak, pierwsze to jest uzupełnić po prostu bakterie w jelitach i to nie zawsze to jest ten podstawowy szczep bakterii, który, gdzie lekarze wypisują w zaleceniach. Czasem są to inne szczepy bakterii e, i warto po prostu o tym poczytać. A A Z S się też nasila nie tylko przy alergii pyłkowej, ale też przy alergii pokarmowej. I to jest tak, jeśli chodzi o mleko, no to może być wtedy to białko mleka krowiego. Jeśli dziecko ma rozszerzoną dietę, no to może być coś z diety gdzieś tam, co zostało wprowadzone. I warto to po prostu gdzieś tam wykluczyć, żeby zobaczyć, czy objawy zniknęły. No a czasem to jest po prostu kwestia uzupełnienia tych, te, tego danego szczepu bakterii. U naszego syna po prostu działało coś innego, u y, bobasów coś innego, ale to po prostu wrzucę gdzieś tam osobno, taką polecajkę po prostu probiotyków. No i oczywiście niestety, e, stety albo niestety e, miejsce A Z S, czyli gdzieś tam te po prostu te przesuszone place, no trzeba nawilżać, smarować e, odpowiednimi substancjami. U nas sprawdziło się La Roche e, stricte dla e, właśnie A Z S, dla osób z A Z S, ale nie zawsze to wiem, że działa. Czasem potrzebne są faktycznie maści e, gdzieś tam robione, bo u naszego starszaka tak było. I, i po prostu wtedy była maść trafiona w punkt. U bobasów, u bliźniaków na szczęście poskutkowało La Roche. No ale są też inne firmy stricte, na, które mają kremy na A Z S, także warto po prostu sobie przetestować i zobaczyć, co tam dziecku służy, a co nie. Jestem zmęczona, po prostu nagrywam te TikToki, a, a żebyście mieli gdzieś tam jakieś ciekawostki, żeby to było regularne, ale naprawdę dzisiaj mieliśmy wyprawione urodziny dwulatka naszego i zgonuję.